Dziękuję Państwu za udział w tej części uroczystości. Zapraszam Państwa do Opatowskiego Ośrodka Kultury na dalszą część uroczystości sto pięćdziesiątej szóstej rocznicy Bitwy Opatowskiej. W Opatowskim Ośrodku Kultury odbędzie się Wszechnica Opatowska, wykład Dzieje i tradycja Powstania Styczniowego profesora doktora habilitowanego Mariana Marka Drozdowskiego z Polskiej Akademii Nauk w Warszawie oraz wykład Tomasza Otrębskiego, prezesa Fundacji imienia Tadeusza Kościuszki w Krakowie, Uzbrojenie wojsk Powstania Styczniowego. Następnie uczniowie Liceum Ogólnokształcącego imienia Bartosza Głowackiego w Opatowie zaprezentują widowisko poetyckie zatytułowane Masz w ręku broń, a w piersiach święty żar. Obchodom towarzyszyć będzie wystawa Powstanie Styczniowe ze zbiorów Fundacji imienia Tadeusza Kościuszki w Krakowie. Patronat nad wydarzeniem objęli burmistrz miasta i gminy Opatów, Komisja Biografistyki i Studiów Krytycznych Towarzystwa Miłośników Historii w Warszawie oraz Fundacja imienia Tadeusza Kościuszki w Krakowie. Organizatorami obchodów są Urząd Miasta i Gminy w Opatowie, Opatowski Ośrodek Kultury oraz Liceum Ogólnokształcące imienia Bartosza Głowackiego w Opatowie. Bardzo Państwu serdecznie dziękujemy za udział w obchodach Bitwy Opatowskiej.